Przede wszystkim po długiej przerwie wracam na kanał, ponieważ byłam na, jak wiecie chyba wszyscy, na feriach <laughs> zimowych i w tym czasie skończyłam robić konik, znaczy zaczęłam robić konika. Taki mm, oczywiście na sprzedaż, taki o tutaj. No niestety ma tylko takie coś, ale to wszystko się zrobi. Jeszcze niedokończony, będzie do dokończenia, kiełbasa taka. No i zaczynamy ogólnie szyć. Ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj robimy spa Abi. Jak wiecie, w tamtym filmie był, yy, był kantarka i on był ogólnie przemyślany dla Margarity, ale potem się kapnęłam, że to zupełnie nie jest jej kolor i przymierzyłam Abi. Czy ona nie wygląda pięknie? No albo mi piszcie w komentarzach, albo po prostu dawajcie mi serduszka, jak dla was to jest. No nie jest piękne. Czekajcie chwilę. Dobra, jestem, bo musiałam z tatą chwilę pogadać i będę pewnie łączyła te dwa filmy. W ogóle, byłam w moim domu, kiedy kiedyś stała moja piękna klaczusia Abunia. Moja Abusia, moja kochana. I jak wiecie, miałam, mam tam boks i wiecie co zrobiłam? Abi. Wyrwałam z boksu tabliczkę Abi i zamierzam ją sobie tu powiesić. Tutaj do tego dowiesić. Będzie po prostu, że right Abi, right Abi, love you. I tu będzie po prostu tabliczka Abi. Taki jest mój plan. Teraz trzeba jeszcze poszukać w moim pięknym syfie. Bo ktoś chciał, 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 chciał mi tu zrobić porządek, to zapraszam. <laughs> Bo ja sobie na, na pewno ja sobie go nie zrobię. Mamusiu, przepraszam. Okej, gdzieś to było. Gdzieś to powinno być. Ja miałam takie... O, może będzie pod biurkiem? Oj. I dobra, nie wiem gdzie to. Taki pojemnik miałam i tam miałam wszystkie pierdółki, które mi są zazwyczaj potrzebne. Ale dobra, można sobie poradzić. Można sobie odwiesić na przykład to. To odwiesimy, więc... O, tu jest jeden wolny. O, fajnie. Dobra, przywieszę i wam pokażę. Tam, tararam. Czekajcie jakoś. Już. O. Abi, Abi, right Abi. <laughs> Perfekt. Nie no, Abi, Abi, right Abi. <laughs> Dobra, trochę jej musimy ściąć, bo jest strasznie nierówno. A ja jestem ym, perfekcjonalistką i nienawidzę, jak mam nierówno coś. Ale dobra, dobra, dobra. Gdzie jest ona? Przypominam, że Lunka jest na sprzedaż.
Na moim Instagramie, na prywatnych rozmowach możecie do mnie pisać. Kupię Lunę, ja wtedy robię na O L X-ie ten, powiem, piszę, że koń zarezerwowany. Ta osoba wtedy przechodzi na mojego O L X-a, bo ogólnie nie jest wystawiona, bo no nie. No i wtedy się dogadujemy z ceną ogólnie, bo ja nie wiem, muszę zapro-, zaproponujcie mi cenę dla niej, bo chciałam ją zapre-, sprzedać za dwie stówy, ale chyba coś nie wyjdzie. Sprzedam ją chyba za sto pięćdziesiąt, maksymalnie za sto złotych. Nie wiem, nie mniej. I nie więcej. <laughs> No, ogólnie to ona ma zrobione oczka z tego. Korektorem, zwykłym korektorem i z filcu. No i to jest taka moja <laughs> kleczusia. <laughs> Jeszcze będzie właśnie, wzięłam tutaj ma księżyc, dlatego jest Luna Splendente, ponieważ oczywiście jest możliwość zmiany imienia, po prostu mi piszecie i jest obowiązkowy przedrostek albo z tyłu, albo na początku imienia. Ym, no w nawiasie K S. W nawiasie albo bez nawiasu, to już jest wasze tym. Prawie równa, wiecie, jest taka, taka pół na pół. Jedzie z kantarkiem, mnóstwo sprzętu oczywiście. No ten konik jest no oczywiście bardziej taki perfekcyjniejszy, bo to jest taki mój pierwszy w zasadzie, który no jest większy, to pierwsze. Poznacie sobie, to dam. A po drugie, no oczywiście będzie bardziej stabilny teraz, bo to muszę jeszcze wszystko dorobić, więc będzie na pewno odcineczek z szycia tego konika. Ale no, możecie sobie kupić właśnie taką moją lunkę. Misia. <laughs> Więc będzie ciekawe. A, i w ogóle, wiem, że ten film będzie pewnie długi. Podzielę go na dwa. Nakleiłam już naklejkę Little Horse. Zapraszam do zakupu tego kantarka, bo jest nowością, a jest naprawdę śliczny. To nie jest reklama ambasadorska, bo nie jestem ambasadorem. Ale nawet pisałam do nich maila, <laughs> ale e, wiecie, no ja bym chciała być bardzo i możecie mi jakieś fajne marki Hobby Horse'a podsyłać. Ja się zastanowię nad ambasadorstwem, bo no ja lubię, <laughs> lubię promować i mieć rzeczy za darmo. Mhm. Dobra, ale trzeba najpierw Abi wyrównać grzywę, bo jest strasznie krzywa. Dobra. Czy są tutaj nożyczki? Nie ma nożyczek? No to dupa. Leciałam najgorszymi nożyczkami na świecie. No oczywiście. Tymi. Dobra, będzie dobrze. One są najgorsze, naprawdę. Ja nie polecam wam nożyczkami takimi ciąć.
Ale krzywa ta grzywa. Masakra. Dobra, grzywa musi być tak tutaj. Czekajcie, bo moja mama mnie irytuje. Dobra, ale uwaga, bo właśnie już zrobiłam wszystko, co miałam zrobić. Nie będziemy tylko Abi podcinać grzywy, bo będziemy też również to robić Princi. Z powodu na to, że chcę sprzedać Princi, na pewno Palmę. Z Palma też jest ten, jak chcecie, to wpadajcie. Były do mojego Insta. Przepraszam, że będę cicho, ale chcę się skupić, żeby było w miarę równo. Żeby... Dobra, moja mama mnie naprawdę czasami, czasami irytuje. Mhm, to jest bardzo lekko powiedziane. Dobra. Wiedziałam, że tak będzie z tą grzywą, że ona będzie krzywo. Do dupy są te nożyczki. I nie polecam ich nikomu do ścinania grzyby. Sofia, Lauren. Oceniajcie. Okej. Mm, nie jest równo. Strasznie nie jest równo. Powinno być tak, o. Czyli ja muszę jeszcze trochę podciąć i Wam pokażę efekt końcowy. Żeby nie trwało to całe wieki. Tak jak mówiłam, lekko podcięłam. O dobra, może przesadziłam. Z tym lekko trochę przesadziłam. Jest prosto? Nie wiem. Nie. Podcinamy. Dobra. Tyle co ścięłam z Abi. Tak wygląda. Wygląda sport? Sportowo? Wygląda. No, pięknie wygląda szklaczko. I w ogóle mam taśmę izolacyjną, więc obkleimy ten kij, bo wygląda do dupy.
I teraz wyglądasz jak Sport Horse. No pięknie wyglądasz tą grzywą, no. Jest tylko jej kantarek, bo no, moja księżniczka w końcu wygląda jak księżniczko. Piękny koń. Przemiesienia. Ale dobra, patrzcie, jak wygląda tak. Tutaj, tutaj. O, dobra, trzeba... My dzisiaj robimy... Yy, my zobaczymy, ile jest jej grzywy będzie. Dzisiaj przez całe ścinanie jej. Teraz drugą kandydatą idzie Dark y, Prima. Dark Prima. Bo nie, nie wiem, czy wiecie, ale Primusia nie ma Dark Prima Z, tylko ma Dark Prima. Albo po prostu potocznie Primcia. Bo jest ciemna <laughs> i łaciata. Nie ma Dark, no, no nie. Ale dobra, teraz wyglądasz perfekt. A dobra, tutaj jest trochę krzywo. Tutaj nie, trzeba te, po prostu ten dół tylko zetnę. Dobra, z taką abcią bym się nie wstydziła, a nawet jechać na zawody, kochani. A bym chciała jechać z Abi na zawody. Chciałabym jechać na moje zawody z Abi, bo nie byłam z nią na zawodach akurat. <laughs> Byłam z Polą. Ale dobra, z nią nie byłam i chciałabym z nią pojechać na zawody, więc poćwiczymy jakiś ten i jedziesz w ogłowiu, kochaniutka. Sorki. Muszę ci zrobić, kupić nowy naczółek. Masz taki trochę dziwny. Ale dobra, nie dzisiaj robimy sprzątanie sprzętu, dzisiaj robimy spa. I dzisiaj jeszcze zrobimy spa Primci, więc teraz biorę Primcie. Ogólnie Primusia już miała kiedyś podcinaną grzywę. <laughs> Bo miała o wiele dłuższą. Przez panią Gabrielę, którą kiedyś dzierżawiła i ścięła jej grzywę. Krzywo strasznie. <laughs> Ale ja ją kiedyś wyrównywałam, więc jakby wyrównałam ją krzywo. Perfekt. I chcę jej teraz ściąć na Sport Horse'a, nie Bibi? I chcę jeszcze z przodu zrobić ym, grzywę, grzywkę, <laughs> bo wygląda jak cioł matą. Więc najpierw jej grzywkę zrobimy, bo Primcia ogólnie ma tutaj dobranego grzywę, bo miała zbyt krótką. No i wyglądała wtedy jak głupek. <laughs> Teraz lepiej wyglądasz. Chcę, żebyś miała... Prima, stój w miejscu. Ja cię proszę. Dziękuję. Abi grzecznie stała, ta się kręci. Tyle? Hmm. Nie wiem. Zobaczmy.
Już się zmęczyłam cięciem. Już? Koniec? Nie hejtować. Przed chwilą właśnie y, powinna mieć psikać grzybę. Ja to doskonale wiem, bo aby psikałam. <clears throat> Czy wyglądasz jak chciał? Bo ja w ogóle nie sprawdzałam, czy ona będzie wyglądała jak chciał. Hmm. Się rozłożyło tą grzywkę. Nie, Primie nie jest łatwiej. No nie jest jej łatwiej w krótkich. Uuu. Dobra, trudno. Mówi się trudno. To jestem ja. Najpierw robię, później myślę. Zrobimy jej warkocza. Ja jej zrobię warkocza i wam pokażę, jak wygląda mini warkoczyków. Dobra. Nie wygląda źle. Dobra, chcę jej ściąć grzywę dotąd. To jest mądry pomysł, Primciu? Nie wiesz? Ja też nie wiem. Dlatego zetniemy sobie najpierw dotąd, później zobaczymy, co dalej. Żeby nie było, rozczeszę i spryskam grzybem na waszych oczach. Primcie, przepraszam cię, jak coś ci zrobię. O, ja zapomniałam, że ona będzie miała teraz białą grzywę przez to. To jest pryskam. Pokażę wam czemu. Dobra, pokażę wam. Nie wiem, czy zobaczycie na kamerze, ale... No, nie widać. Może trochę. No. Szczeszemy. No, teraz czarna, piękna grzywa. <clears throat> Mam ochotę im po prostu postawić tak. I tak zrobię. Tniemy. Pójdę. O, mam lepsze nożyczki. Aj, dobra, ja się męczyłam. To jest cud chyba od Boga, naprawdę. Potem wam pokażę, ile grzywy ścięłam.
Dobrze. No idę. Czekajcie chwilę, bo zaraz ją utuszę. Bo trzeba z mamą pogadać. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, obcinam dalej. Dobra, ja robię same sport. To tak, tutaj jest trochę mało tego, co wyszło z Primci. Tu jest reszta, co wyszło z Primci, a tak wygląda Primcia. Wyglądasz naprawdę pięknie, kobyłko moja. Patrzcie. Tak o. No. I Primcia. <laughs> I w ogóle Primcia jest unicornem. Dobra, jesteś unicornem, będziesz moim unicornem, moim kochanym. Jakbyście się pytali, co my kiedyś planowałyśmy z Primcią, ja tak, w ogóle planuję, na je... chcę jechać na jeden zawody, naprawdę bym chciała. Ale nie wiem, czy my to wygramy. Jeszcze dorównamy sobie tę grzywę, bo tymi nożyczkami do śmietnika. Naprawdę wyrzuciłam do śmietnika. E, Okej, okay. Równamy grzywę. Jestem tu jak coś. Okej, dobra, piękna jesteś naprawdę. Ja na przykład jak wtedy byłam załamana z Kazaspinem, to z Primciem nie jestem, bo ja wiem, że ja na pewno nie skiepszczę jej tej grzyby, bo... A nawet jakbym jej skiepściła grzywę, to bym mogła jej irokeza zrobić. No, ochotę jakiemuś komuś zrobić irokeza. Kazaspin nie, bo on za ładnie wygląda, tak. Prima. Irokez. Nie, też nie. Jakbym kupiła sobie kolejnego fiorda, takiego specjalnego, z tej firmy, co jest Primcia, to zrobimy irokeza, ja wam obiecuję. Najpierw trzeba znaleźć. Albo weźcie mi, y, polinkujcie na moim Instagramie. Zapraszam właśnie na mojego Instagrama. Y, wpadajcie, bo są fajne rzeczy. Tam są właśnie... Naj, najpierw się dowiadujecie w sumie, że szyję jakiegoś konika albo coś. Jak ma na imię, bo nie powiem wam na razie, jak ten konik ma na imię. Powiem wam dopiero później, jak już będzie całkowicie skończony. A już nazwa jest jakby <laughs> wymyślona. Więc nice. <laughs> Dobra, nie powiem wam. No nie. Dobra, wyciągamy sobie teraz to wszystko z Primci i wrzucamy do śmietniczka. Dobra, żartowałam z tymi nożyczkami. Mama będzie zła, że wywaliłam nożyczki. Dobra, wyślę do koleżanki, się jej spytam, czy skiepściłam. W ogóle naprawdę ja miałam super wtedy zrobione. W ogóle może mam to w koszu, a nie, bo ostatnio opróżniałam.
<clears throat> Miałam super filmik jeszcze z reakcją mojej koleżanki na to. I dupę zrobiłam straszną, bo usunęłam ten film. Nie powinnam go usuwać. Są nauczka na to, że nie mogę usuwać po prostu tych filmów. I muszę być posłusznym dzieckiem, posłuszną dziewczynką. I muszę zrobić tak jak Primusia, czyli wszystko na odwal i, i od początku. Primusia jest grzecznym konikiem. Ona robi wszystko dokładnie. Żartowałam sobie na odwal. Ja się naprawdę staram, żeby wam zrobić dobry filmik. Nie zawsze mi się chce na przykład z tym kantarkiem, bo chciałam zrobić wcześniej jakieś przejścia, ale no nie było trochę internetu, jak jechałam, bo wtedy jechałam do Włoch. Nie było trochę internetu i nie miałam jak zrobić. Ale Primusia końcowo wygląda tak. Wygląda na... Jutro sobie zrobimy na Abi i na, właśnie na Primci zrobimy sobie trening. Albo pojutrze najlepiej, bo ja muszę jutro się uczyć. Sprawdzanu z polskiego. Patrzcie, jak ona jest piękna. No, czy to nie jest piękne? Teraz w ogóle nagram jeszcze moją rea- mojej mamy reakcję. Mamuś! Musisz ocenić Primci grzywę. Dobra?
Myszko, ale nie teraz.
Bo jej trochę ścięłam.
Myszko, posłuchaj.
Patrz, ale zobacz.
Boże.
Co? Co ty na to?
Strasznie mocno.
<laughs> To jest reakcja, szczera reakcja mojej mamy.
Eee, e.
<laughs> Misia.
Tylko mi się coś nie pokazuj teraz, bo jestem troszeczkę chora.
Ja wiem, dlatego ciebie, ciebie nie pokazuję.
Myszko, nie za bardzo.
No, ale powiedz, powiedz, że ładnie. Powiedz, że ładnie.
Mi się podoba, no to jest twoja decyzja, jak zawsze będzie tak dobra.
A jeszcze ci pokażę Abi, bo też jej trochę ścięłam.
Ale kochanie, ja się denerwuję, Zozia, do jasnej cholery, no.
Zrobi... Wie, ale muszę ci pokazać, no.
Dziecko, ja też muszę spać!
Proszę bardzo, jak wygląda Primcia. Szczera reakcja mojej mamy na Abi.
No, no, no.
Jeszcze Abi.
No bardzo ładnie.
<laughs>
Ale jak ten zrobiłaś, że tu inaczej, tu na dole inaczej.
Jak inaczej?
No tu tak i tak do dołu.
Serio?
Pięknie.
A, no bo to tak wyszło, bo akurat tak stała.
Nie.
Ale dobra.
Dobrze, ale już wszystko odkładamy.
Tak, no.
Jutro też jest dzień bąbeleczki, tak?
No wiem, ale jutro muszę się uczyć. <laughs> No.
No dobra, ale to będziesz w zasięgu dziesięciu godzin.
Będę! Dobra, Abi jest naprawdę the best, wygląda w tym kantorku. Nie wiem, czy nie będzie go miała na spółkę z Primcią, bo obydwie wyglądają cudnie. No. W sumie możemy zrobić tak, że te dwa kantarki będą, jeden będzie wspólny, a jeden będzie Abi tylko. Żeby Abi też miała swój, a Primci najwyżej kupię. Jakiś. Nie? Moje dziewczyny. Moje konie.
Tu jest sześć tak, takich prawdziwych, no liczę prawdziwe. Sześć, trzy, o dziewięć. O, dym już przyleciał. Dimi. Dimi. To jest tyle, to jest same, patrzcie. Tu jest sam kosz z wszystkim. Dymuś jest zadowolony? Co tam Zosia ścięła? No patrzcie, ile tego jest. Masakra. Jak ja zmontuję ten film? Na pewno będziecie go widzieli już ym, siedemnastego, a nie dzisiaj, czyli szesnastego, bo ja dzisiaj to nagrałam szesnastego. Albo będziecie w ogóle mogli to jeszcze widzieć osiemnastego. Czyli jeszcze na pewno osiemnastego będę robiła nowy film. Będę robiła. No i zapewne y, będzie wtedy zjazdy i trochę kończenia konika, albo już będzie pokazywanie konika, jak będzie wyglądał. No, więc kochani, żegnam się z wami, bo już prawie trwa to trzydzieści minut. Nie wiem, kiedy to zleciało, ale dobra. Yy, żegnam się z wami, yy, miłego, nie wiem, jak macie ferie, to miłych ferii, a jak zaczynacie ferie, albo już macie ferie, to miłych ferii, a jak już, yy, tak jak ja, kończycie ferie, skończyliście ferie, to miłego chodzenia do szkoły. Nigdy, nigdy by to ze mnie nie wyszło, ale jakoś wyszło. Dobra, po prostu pa pa.